Cześć, witam wszystkich w takim krótkim, kilkuminutowym nagraniu, w którym chciałem przedstawić i opisać listwy krawędziowe odpływu liniowego, gdzie kupić, dokładny, dokładny opis, gdzie kupić, jaka cena, link będzie w opisie. Ja tu po prostu tak od strony technicznej chciałem Wam powiedzieć, bo jestem w trakcie tutaj układania podłogi, ale stwierdziłem, że może się to po prostu gdzieś zgubić podczas tam dłuższego nagrania, o co chodzi, więc zapraszam, ja tu zrobię zbliżenie i opiszę, do czego służy, jak zamontować. Po prostu krótki, kilkuminutowy opis. Więc tak, listwy krawędziowe są różnej długości, sto dwadzieścia, sto, zawsze można przyciąć. Listwy mamy prawe i lewe. Jak wybrać? Stoimy tak jak ja teraz do odpływu i oczywiście to jest lewa strona, czyli lewa, to jest prawa strona, czyli prawa listwa. To ma znaczenie. Do czego służy? Jeśli mamy odpływ, powiedzmy dziewięćdziesiąt, sto, sto czterdzieści, sto dwadzieścia, tu jest akurat sto czterdzieści i robimy kabinę na całą szerokość. Listwa krawędziowa służy do estetycznego wykończenia różnicy spadków pomiędzy poziomem oczywiście podłogi, a spadkiem do odpływu liniowego. Tam powiedzmy od centymetra do półtora, w zależności od długości, no i od techniki. Więc tak, montujemy listwę krawędziową. Załóżmy, że ta duża płytka to jest nasza podłoga i oczywiście ta płytka jest w poziomie. I gdyby nie listwa, to tu by nam, może wyciągnę, może wyciągnę, gdyby nie listwa i po położeniu, po położeniu drugiej płytki, która oczywiście idzie tak, no bo tak musi, powstaje nam coś takiego. Oczywiście tu idzie szyba, no ale nie wygląda to powiedzmy estetycznie, tak? Więc żeby to ładnie wyglądało, do tego właśnie służy ta listwa. Ja ją może tutaj wsunę jakoś. Tak.
O, proszę. Do tego właśnie w tym celu, do tego służy listwa krawędziowa, do estetycznego i, no i ładnego przede wszystkim wizualnie wykończenia odpływu liniowego. Teraz tu idzie szyba i wygląda tak, jak powinno być. Jest druga opcja, gdyby to było cofnięte, na przykład tutaj, tak samo można zastosować listwę, gdyż z tamtej strony idzie spadek w tą stronę i dalej mamy bardzo ładne wykończenie yy, uskoku między poziomem podłogi a yy, spadkiem odpływu. Z prawej i z lewej strony to nie ma znaczenia, jak to zrobimy. To tyle, myślę, że to wyjaśniłem. Resztę, yy, tak jak wspominałem, resztę informacji znajdziecie w opisie, link gdzie kupić. Yy, cenowo to będzie atrakcyjne. Ja akurat tu mam yy, czarne listwy, ze względu na to, że dużo czarnych wstawek idzie. To są listwy malowane proszkowo, ale oczywiście yy, tańsze na pewno i myślę bardziej dostępne są listwy yy, ze stali nierdzewnej w granicach, z tego co się orientuję, około stu złotych, ale tak jak mówię, dokładna cena i, i wszystko znajdziecie w opisie. Także zapraszam. To by było na tyle. Cześć.